Jestem zwycięzcą. Podoba mi się ta broń. A trafiaj, że kurwa kobieto. Jak już walczysz o życie, to byś się skupiła na celowaniu. Bam! Ups. Płoń! Płoń, suko. Umieraj od ognia piekielnego. No i zdechł. Fajnie. Tutaj ammunition. Ammunition, ammunition. A ja się tutaj wyrelaksuję. Amunicję do karabinu mam. Dobra, idziemy do przodu. O, co jest? Atak! Lol, co to miało być? Ojej, koniec amunicji. Je, murzyn strzela. O kurwa, mołotow. Nie, granat, jeszcze gorzej. Nie. No i jak ja mam się tam teraz dostać? Kill those fuckers. Zabij Afrana. Sweet. Gdzie jest ten frajer? Tam jest Afran, no tam sobie siedzi, co za debil. On tam jest. Ja się tu muszę tylko dobrze ustawić, tylko zdejmę. Są tam co prawda jego koledzy, ale mam to w dupie. Haha, sweet. Tam się kampią za beczkami jebańcze. No, ma trochę życia ten Afran, ale tutaj mam granaty. Uuu, fetaśnie. Dawaj mi granaty, siepnę im granatem. Trafię tam? O, uciekaj. Nie wiem, boję się, że raczej nie trafiłem. Boom! Dawaj mi. Mam apteczkę? Nie, musiałbym jakieś tego wziąć. A to jest Afran, co? A rzucę ci tam granat. Masz, Afran. Chyba trafiłem. Wow! Jeszcze płonie. I szybko się tutaj podleczę. I wszyscy będą szczęśliwi. Jest osiągnięcie za użycie apteczki, jak się ma już bardzo dużo życia. Może uda mi się tak dociągnąć teraz to życie, żebym tak miał na prawie max.
What Do we have here?
Bardzo wolny karabin jednostrzałowy. A, w dupę się pocałuj. Gdzie ten Afran jebany? Headshot, headshot. On jakieś kurwa zbroje na sobie ma. Ja mu po głowie walę, on sobie nic z tego nie robi. Mam jeszcze jeden granat tutaj. Granat. Schowam się tu. Tam jakiś jego kolega w ogóle tutaj jest. Bam. <laughs> Haha, sweet. Gdzie jest Afran? Boom. Chyba się może pożegnać z życiem. Yeah!
The bigger they are.
The bigger they are. Włamujemy się. Yep. Cholera, przecież trafiłem. Co za oszukaństwo. O, zdupcam. Co jest? Miało tu już nikogo nie być. Yeah! Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś chce mi coś powiedzieć? Co? Haha. Waga ciężka, holy fuck, co to jest? A zupgrade'uję sobie młot Gabriela. Plus 4 do krytyków, co? Ciekawe, jak wygląda teraz. Wow, dopakowany jest tam na końcu. I większy jest obudowany. God damn. Mam ochotę to ulepszyć, ale mnie nie stać. Na nic mnie nie stać praktycznie. Dobra, dajcie mi chwilkę, małe cięcie. Dzięki magii kina dla was to był moment, a dla mnie 5 minut. Kontynuujmy. Ej, nie chcę machać tym młotem. Wezmę z tą apteczkę, co mi szkodzi. O, jakieś plany, jakieś plany. Feniks. O, pewnie kolejna taka ogniowa broń. Boom. O, zepsuty kij, chyba sobie żartujecie. Co my tutaj mamy? Odpalamy łódź i zdupcamy. O, fast travel. Rejs do osady nad rzeką. Rejs, ja bym tego rejsem nie nazwał. Rejs to się raczej kojarzy z czymś takim przyjemnym. Matutero, yo.
Good job, friends.
Boom! Murzyni są odporni na młoty. Pieniądze.
Well then, ready for a meeting with Mowen?
Yes. Bardzo łatwy. Odszukaj na bagnach Mowena.
Absolutely.
Okay, let's go.
Płyniemy.
We're here.
No, to było szybkie.
You will find Mowen in the hut at the other side of the bay. I'll wait here for you.
Idziemy, idziemy, idziemy.
A, gdzie ten nasz kolega? Te takie Machu Picchu leżą na ziemi do zbierania, a ja mam to gdzieś. Mam punkty do rozdysponowania, raczej jeden punkt. A przeładuję sobie furię. Niech będzie prędkość ruchu większa. To mi się może przydać. Muszę częściej tej furii używać. Zapominam o tym. On żyje?
How's it?
Żyje. O, jaki rastaman.
Nowadays, you can't trust nobody. Matutero says you okay, and that's one brother I trust. The bra from the radio has it wrong, okay. I don't know no way to any prison. Can't help you with that. But I do know where the walking dead come from. And if you want, I can take you there.
Nie.
Deep in a jungle. A place where they do ugly experiments with God's creatures. This is where the corpses come from. This I know. You wanna go?
Ja pierdolę. Mam wybór?
Definitely.
Okay then. Let's go.
No przynajmniej mogę tam popłynąć. O, jak on śmiesznie chodzi. Ja pewnie tak samo biegam, bo pewnie model biegania zrobili taki sam dla wszystkich, ale jak to komicznie wygląda, patrzcie jak małpa. <laughs> Dobra. Aż mi się ziewać chce. No chodź na tą łódkę, czarnuchu. Nie opierdalaj się tak.
So, did you take care of your business?
Tak, Murzyn już tu idzie. O. Przeszukaj laboratorium. Napraw ulepsz, gówno, ja pierdolę. Dobra, płyniemy do laboratorium. Nie moglibyśmy wypłynąć z tej jebanej wyspy po prostu.
Straight ahead, that.
Ja poczekam na łodzi. No nie wątpię, że będzie się na mnie, kurwa, czekać na łodzi.
Wait right here.
Dobra, dokąd mam iść? Idziemy tam. No to idziemy. O, mam fast travela, tyle wiedzieć, dobrze. Zaraz tu jakieś zombiaki wyskoczą. Czuję to. Czuję to w kościach. Jakieś skróty mi tu pokazuje po wzgórzach. O kurwa, już widzę zombiaki. O ja, zbir. Fuck, nie zauważyłem. A wiecie co zrobię? Użyję furii.
Yeah. Idziemy do przodu. Ej! Ej, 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 ej. No. Ej, kurwa, no! Odsuwam się, skaczę, odkopuję ich. Oni sobie gówna z tego robią. No, Jezus Maria. Ci to mnie teraz dojebali. Najlepiej to było w nich czymś rzucać. A, mam apteczkę. O, dała sobie w żyłę ostro. Może się przyda za chwilę ta butla. Olewam tą skrzynkę na samochodzie, bo i tak same gówna tam są. O, ładnie. Na styk się udało. Idziemy do przodu. Z moją maczetą wojskową żmija. Daleko jeszcze. O, tam jakiś kolega jest. O kurwa, to ten taki rzeźnik. Masz, rzuciłem w ciebie. Co ty na to? Kolejne słyszę. Napsuł mi trochę krwi. Ładnie. O, idealnie. Ciekawe, skąd się tutaj kurde wzięły batoniki. No, nie mam komentarza. Wow. Nieźle. Dojebało. No. Oh! Nie jest to gniecenie w głowy za bardzo w biegu, ale i tak jest całkiem spoko. Gdzie jest moja maczeta? Gdzie ona jest? Gdzie się podziała moja maczeta wojskowa? Zniknęła. A miałem ją, na stówę ją miałem. Gdzie ona jest? Nie zamieniłem ją za coś? Fuck. Nie ma jej w ekwipunku? Jest, jest. Zmieniła tylko miejsce. Uff. Jestem nieuważny, ale kurde też.
O kurwa mać. Aaaa! Trudno. Coraz mniej mi się ta gra podoba. To jest po prostu tak nierealistyczne są te zombiaki w tej grze, że... A nie, dobra, przesunęła mnie do przodu trochę, do laboratorium. To fajnie. Nawet się tam opłacało zginąć. Oż ja pierdolę. Kurwa mać. Potwierdza się moja teoria z któregoś tam odcinka, że na takich gości to dobrą taktyką jest cały czas iść do tyłu i naciskać lewy przycisk myszki. To ona wtedy tnie, ale oni jednocześnie się nie zatrzymują i nie zadają mi obrażeń. Jestem zwycięzcą. O, ktoś mnie słyszy.
I've been watching you on the surveillance cameras. You should be able to see the entrance. Be careful out there.
No nie wątpię, że w środku są miliony zombiaków. Przynajmniej mam samochód tutaj. O, cześć. Ktoś jeszcze? Ty jeszcze tutaj jesteś. O, ładnie, napój. C, nie, Geofarm.
I'll let you out, but you're gonna have to deal with all the infected congregating outside the door.
Dobra. Tymi się zająłem. Co jeszcze masz dla mnie? Fuck. Sweet. Pana chuj, ja to wszystko przeszukuję. Do środka.
I'm impressed.
Cześć, Willy.
You tore through those undead like a tornado. I'm sorry, where are my manners? I'm Will.
Cześć, jestem Xian.
You'd better talk to Dr. West. He's in charge here. You have to go through the locker rooms. The scientists here have started building barricades. Go. Look, see for yourselves.
Let's go. Handluj z Joelem. Napój. Kolejny jakiś safe house, co? Ja chcę szybko już skończyć tą grę. Dajcie mi jakieś questy, żebym mógł to skończyć. Gdzie jest ten workbench? Chciałem naprawić sobie moje rzeczy.